Właśnie przypomniałem sobie, że nie mam 10 sztuk złota. On chce, żebyście wszyscy zginęli. Nie, nie przeszkadzajcie sobie, żaden kłopot. Może zainteresuje cię ta paczuszka ziół. Mam nową mieszankę tytoniu. A zatem nabij sobie. Moje gratulacje, naprawdę na nie zasługujesz. Tylko wtedy, jeśli wyjdziesz stąd żywy. Zamknij się. Mam w dupie przeznaczenie, skrzynia jest moja. Wygrałeś. Dobrze się rozumiemy. Ty mi to powiedz. Nie. Tak. Cóż, myślę... Wytropiłem ich wszystkich. Uspokój się trochę. Pozwól mi przynajmniej wyciągnąć broń. Mogę dać ci złoto, dużo złota. Co to za przedstawienie? Kim jesteś? I czego ode mnie chcesz? Hej, powiedz mi tylko, czemu tu jesteś? Witaj, ślicznotko. Jak się masz? Świetnie, zajmę się tym. Pokaż mi swoje towary. Byłem po prostu ciekawy. No, myślałem... Jak ci się powodzi? Nauczysz mnie swojego rzemiosła? Moja załoga jest już kompletna. A więc jedziemy. Będziesz mógł uważać się za szczęściarza, jeśli oszczędzę ci życie. Nie stać mnie na twoje usługi. Jeśli będziesz tak bezczynnie czekał, to nic się nie stanie. Nie potrafię się domyślić po twojej idiotycznej minie, dlatego musiałem zapytać. Potrzebujesz mikstury leczniczej? Dam ci później. No cóż, więc życzę ci szczęścia. Nie daj się zjeść. Szkoda by cię było. Wpadłem tu przez przypadek. Gdzie znajdę to cholerne bydle? Nie możesz iść trochę szybciej? Pora ruszać, Bilgot. Pakuj manatki. Słyszałem, że sprzedajesz ziele. No to chcesz dobić targu czy nie? To nieistotne. Dobijmy targu. Tu mam złoto. Nie wiesz, gdzie mógłbym kupić trochę ziela? W ciemnej norze pełnej szczurów. Zdarłem ją z trola. Nie, po prostu korzystam z każdej okazji. Czy mogę tutaj dostać także wyjątkowe towary? Chcę się zabawić. Chcę się zabawić. Co tam? Uwijasz się jak pszczółka, co? Co tam? Dalej gęba ci się nie zamyka? Ty? Nie rozśmieszaj mnie. Jesteś nikim, naprawdę. I co z tego? Może jeszcze jedno piwko? Hej, co słychać?